Okej. I pach. I 650 zł ubyło z portfela. Cześć. Witajcie w kolejnym odcinku programu Sobota Dzień Kota. Ja nazywam się Antek Kowalczyk, to jest Oskar. A dzisiaj porozmawiamy sobie o oponach letnich, czy warto je wymieniać, jaki mają wpływ na bezpieczeństwo. A poza tym pojeżdżę trochę Jaguarem, pozałatwiam spraw, jak zwykle, i czeka mnie również trudne parkowanie, tak więc przenoszę się do samochodu.
W drogę! Dzisiejsza przygoda z Jaguarem zacznie się od wizyty u wulkanizatora, który wymieni mi zimowe opony na letnie, ponieważ jest już czas najwyższy. Słońce w pełni i szkoda tych zimówek, żeby się zużywały. I fajnie, oponki mam już wymienione. No i tutaj chciałbym tak wspomnieć, dlaczego warto te opony jednak wymieniać. Parę razy doszły mnie takie słuchy, że opony zimowe są lepsze w lato, dlatego że mieszanka, z których wykonane są opony zimowe, jest miękciejsza od letnich, tak? A jak wszyscy wiemy z Formuły 1, opony miękkie są szybsze, gdyż mają większą przyczepność. Ale ich bieżnik stworzony jest po to, aby usuwać spod kół śnieg. I te opony nie radzą sobie już tak dobrze z usuwaniem wody po deszczu, a jest to zjawisko jak najbardziej spotykane w lato. Dodatkowo ładna pogoda sprawia, że mamy ochotę jechać szybciej. Opony zimowe nie są tak skonstruowane, aby osiągać te wysokie prędkości. Zresztą wystarczy sobie zobaczyć w jakimkolwiek serwisie sprzedającym opony, jakie indeksy prędkości są na oponach zimowych, a jakie są na letnich. A do tego dochodzi jeszcze aspekt finansowy, dlatego że optymalną temperaturą dla opon zimowych jest tak naprawdę poniżej 7 stopni, więc wysoka temperatura oraz to, że szybciej jeździmy, szybciej wchodzimy w zakręty, No na pewno będzie miała negatywny wpływ na zużycie tej opony i no po prostu będziemy musieli zaraz kupić kolejny komplet, a jak wszyscy wiemy, opony zimowe są droższe od letnich. Oczywiście są jeszcze opony wielosezonowe oraz opony bieżnikowane, ale umówmy się, dokładanie kolejnej warstwy gumy do już zużytej opony, no to moim zdaniem nie jest najlepszym pomysłem. Takie opony mogą sprawdzać się w ciężarówkach, które poruszają się z dość niskimi prędkościami, natomiast w samochodzie, który ma za zadanie osiągnąć co najmniej te 140 km na godzinę na autostradzie, no taka opona może ulec szybkiemu zniszczeniu. A co do opon wielosezonowych, no jak mówi stare przysłowie, jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Miałem kilka awaryjnych sytuacji jeżdżąc tikami, szczególnie pamiętam, był to listopad i po deszczu, jak po prostu nie wyhamowałem i miałem kolizję. Jak najbardziej zalecam wymianę opon na dwa sezony, na sezon zimowy koniecznie, no a letni, tak jak też mówiłem, no szkoda pieniędzy i jednak opona letnia będzie bezpieczniejsza, szczególnie jeśli lubimy sobie depnąć. To tyle, co mam do powiedzenia o oponach. Natomiast to nie koniec przygód na dzisiaj, dlatego że jadę właśnie do Marek, aby uzupełnić pasek na przednim nadkolu. Jest to ostatni element zewnętrznego, powiedzmy, wyposażenia, który muszę uzupełnić, aby samochód przywrócić do takiego stanu oryginalnego. I jak Wam się podoba zrobiony samochód? Teraz mogę śmiało powiedzieć, że z zewnątrz ten samochód jest kompletny, niczego mu nie brakuje, ale pomyślałem sobie, że mógłbym wyposażyć go w pewien bajer, na który poluję już jakiś czas w internecie i dzisiaj jadę go odebrać. Zaraz zobaczycie, co to jest.
Można powiedzieć, że ja polowałem, ale tak naprawdę to moja ukochana upolowała rozbiórkowego Daimlera i udało się jej zakupić takie oto
chromowane listwy, które są dostępne tylko w ciężkich pieniądzach i bardzo rzadko. I tak to będzie wyglądało. To jest dolna część, to jest część górna. Powiedzmy mniej więcej tak. No, spasowane to nie jest najlepiej,
ale może dawać pewien szczątkowy obraz tego, jak to będzie wyglądało.
Tak więc, kochanie, dziękuję bardzo. A my ruszamy w dalszą drogę. Ostatnią przygodą dzisiejszego dnia będzie zaparkowanie na Dolnym Mokotowie. Tak się składa, że jadę teraz na próbę mojego zespołu i gramy tutaj. O, już SMS-y przychodzą. Tak się składa, że gramy właśnie tutaj. A no niestety miejsc parkingowych tu nie ma za dużo, a samochód ma 5 metrów, także czeka mnie wyzwanie. No to są jakieś jaja. Wjechałem w ulicę asfaltową, sądziłem, że nie da się tutaj szpilki włożyć i tylko zdążyłem wjechać w tą ulicę, od razu zobaczyłem wolne miejsca, zaparkowałem z marszu, także <laughs> takie oto wyzwanie. Śmigam grać.
Ponieważ mam maskę i nie widać, co mówię, postanowiłem nagrać sobie końcówkę w studio. Serdecznie dziękuję Wam za dotrwanie do końca filmu. Jeśli się Wam on podobał, dawajcie łapę w górę, komentujcie, a także subskrybujcie kanał. Oglądajcie również moje poprzednie vlogi oraz tutoriale, a także zapraszam do odwiedzania fanpage'u kanału na Facebooku, gdzie staram się regularnie robić update'y. A już wkrótce kolejny odcinek, w którym przedstawię swoje przygody z Jaguarem. W takim razie do zobaczenia.